Cześć, tutaj Kamil z tablet online kropka p l. Tyle powiedziano już na temat Apple iPad dwa, ale jeszcze wiele pozostało do powiedzenia. Przedstawiamy pierwszy polski test, dokładniej wideo recenzję kolejnej generacji tabletu Apple. Poznajcie Apple iPad dwa. Nowy Apple iPad dwa jest nieporównywalnie lżejszy od poprzednika. Jest on również dużo cieńszy. Sam design jest bardzo podobny jak w przypadku Apple iPad. Urządzenie jest trzydzieści trzy procent smuklejsze od pierwszej generacji tabletu Apple. Przyciski funkcyjne, ułożenie klawiszy, sam wygląd, tylny panel aluminiowy pozostał bez zmian praktycznie. Z tyłu, na dole mamy wbudowany głośnik oraz złącze dokujące, znane użytkownikom iPhone'a, iPodów oraz innych urządzeń Apple, logo firmy Apple, nazwę produktu iPad oraz wersję urządzenia, w tym wypadku szesnaście gigabajtów. U góry znajduje się klawisz blokady urządzenia oraz jego wyłączenia, a także jack trzy i pół milimetra. Na tylnym panelu znalazła się również kamera, klawisz głośności, klawisz blokady rotacji ekranu lub też wyciszenia iPada. Wszystko zależy od wybranych ustawień. Przedni panel to przycisk Home, znany użytkownikom iPhone'a, oraz kamera. Jeśli chodzi o wbudowane kamery w iPadzie, nie są one najlepszej jakości. Nie po to one zostały tutaj wmontowane. Wyobraźcie sobie tylko takiego rozmiaru urządzenie jako to, które wykonuje nam zdjęcie. Czysta głupota. Warto zwrócić uwagę również na wagę samego iPada. Jest on lżejszy od poprzednika o ponad piętnaście procent, co to umożliwia, że trzymając tak, y, iPada jak właśnie na przedstawionym wideo, nie mamy żadnych problemów. Nie jest on za ciężki, ani też zbyt lekki. Wręcz powiedziałbym, że idealny. Na temat designu, wyglądu nowego Apple iPad dwa powiedzieliśmy już chyba wszystko. Czas przejść teraz do samego iOS. Tak wygląda nasza strona mobilna tablet online kropka p l, dostosowana właśnie do iPada. Artykuły przedstawiane są w formie miniaturek. Po przejściu mm, mamy powiększany artykuł wraz z pełną treścią. Nie ma tutaj konieczności powiększania strony za pomocą gestu multitouch. Strona została dostosowana właśnie do tabletów i z myślą o nich została stworzona.
W Apple iPad dwa możliwe jest przeglądanie stron za pomocą kart. Wczytując nową kartę oraz powracając do poprzedniej, mm, strona nie jest ponownie ładowana, co jest niewątpliwie plusem. Wszystko ze względu na większą liczbę pamięci RAM. Przejdziemy sobie teraz do naszego mm, ulubionego serwisu piłkarskiego weszło kropka p l. E, reklamujemy ten serwis za darmo. Chcemy Wam pokazać, jak działa gest multitouch w Safari, bo oczywiście można je tutaj wykorzystać. Tak zwany gest szczypnięcia. E, iPad dopasowuje również zawartość w zależności od rotacji ekranu. Istnieje oczywiście możliwość wykorzystania skrótu double tap, tak zwane podwójne tapnięcie. Strona wtedy dopasowana jest do, mm, tekst jest dopasowany do zawartości oraz strona jest przybliżana. E, lepiej będzie to widoczne po otworzeniu jednego z artykułów. Teraz podwójne tapnięcie spowoduje dopasowanie tekstu do rozmiarów ekranu. Polecamy serwis Weszło, jeśli ktoś jest fanem futbolu. Safari pozwala również na dodanie strony jako ikony na ekranie głównym. Wystarczy postąpić tak jak na przedstawionym wideo. W ten sposób przedstawiona ikona pozwala na szybkie przejście do naszej strony głównej tablet online kropka p l. Przedstawimy teraz kilka preinstalowanych aplikacji wraz z iPadem. Zaczniemy od notatnika. Tak wygląda notatnik dla Apple iPad. Jest on bardzo przejrzysty, pojawia się nawet element takiej skórki na dole. Wygodny w użytkowaniu. To samo tyczy się samej klawiatury dotykowej. Pomimo tego, że wiele osób twierdzi, że pisanie na klawiaturze ekranowej nie jest zbyt wygodne, dla nas nie stanowiło ono większego problemu. Tym bardziej, że dostępna jest funkcja autokorekty dla większości języków, w tym języka polskiego, angielskiego. Wystarczy tylko zmienić tutaj ustawienia klawiatury. Pozdrawiamy TabletOnline, życzymy przyjemnego oglądania. Jeśli ktoś z Was nie przepada za klawiaturą ekranową, może zawsze skorzystać z rozwiązania w postaci klawiatury fizycznej dołączanej poprzez Bluetooth lub też poprzez dock. Wtedy iPad staje się idealną maszyną do pisania. Po podłączeniu fizycznej klawiatury Wasz iPad stanie się mini komputerem, który będzie mógł konkurować na dobre z netbookami. W tym wypadku wygoda jednak jest dużo większa, między innymi ze względu na dotykowy ekran oraz świetny czas pracy na baterii, który wynosi dziesięć godzin. Następnie mamy program iTunes. Niestety w Polsce nadal jesteśmy traktowani jako kraj trzeciego świata i oficjalnego dostępu do iTunes nie mamy. Kolejny jest App Store.
czyli możliwość kupowania aplikacji, wyszukiwania. Jest siedemdziesiąt tysięcy aplikacji stworzonych na iPadzie, więc mamy z czego wybierać. Na pewno od dzieci dorośli, bez względu na to, ile lat mamy, znajdziemy coś dla siebie. Następnie mamy Game Center, serwis, centrum społecznościowe dla graczy, które pozwala na wyszukiwanie właśnie znajomych, granie z nimi online. Jest również dostępny FaceTime, czyli wideo rozmowy za pomocą iPada. Aparat w iPadzie, jak już wspomnieliśmy wcześniej, jest bardzo przeciętnej jakości. Nie pozwala on na wykonywanie świetnych zdjęć, wręcz przeciwnie, są to bardzo przeciętne zdjęcia. Najwyraźniej został on dodany tylko po to, aby umożliwić użytkownikom prowadzenie wideorozmów, zarówno za pomocą programu Skype, czy też właśnie za pomocą FaceTime. Użytkownik ma również możliwość skorzystania z aplikacji Photobooth znanej wszystkim użytkownikom komputera Macintosh. Jeśli ktoś z Was skorzysta z serwisu Facebook, obowiązkową aplikacją jest Friendly Facebook dla iPad. Świetna aplikacja, ułatwia użytkowanie Facebooka, no i jest dostosowana do większego ekranu w porównaniu z tradycyjną wersją aplikacji na urządzenia mobilne. Tutaj też mamy szereg aplikacji doinstalowanych przeze mnie, więc nie należy się nimi sugerować. Oczywiście nie należy pamiętać o odtwarzaczu muzyki iPod, o galerii, także przeglądarce wiadomości mailowych, kalendarzu. Na koniec zostawimy sobie ostatnią aplikację, czyli iBooks. iBooks to nic innego jak cyfrowa księgarnia oraz aplikacja pozwalająca na przeglądanie zakupionych czy też pobranych książek. W tym wypadku mamy dostępnych mnóstwo, mnóstwo publikacji. Tylko od nas zależy, które wybierzemy. Są również zarówno książki płatne, jak i bezpłatne. Wydaje się, że w iBooks nic nie jest przypadkowe. Wystarczy tylko spojrzeć na opcję przejścia do kolejnej strony podczas czytania książek. Aplikacja, jak widać, jest w pełni interaktywna. Tutaj Apple próbowało odwzorować rzeczywiste przejście między stronami. Istnieje możliwość zwiększania czcionki, zmniejszania jej, dostosowania jasności ekranu, czy też włączania trybu S E P I. Dodatkowo użytkownik ma możliwość założenia zakładki, tak jak w rzeczywistej książce. W tym wypadku po powrocie do książki zaczynamy czytać ją od momentu, w którym zaznaczyliśmy naszą zakładkę. Najlepszą funkcją jednak według mnie iBooks jest możliwość przejścia szybkiego, szybkiego do słownika. W tym wypadku, jeśli czytacie mnóstwo publikacji po angielsku, będzie to niewątpliwie świetna funkcja. Wystarczy zaznaczyć słowo oraz wybrać opcję słownik. W tym wypadku wyświetla się słownik angielsko-angielski.
iBooks jest przykładem aplikacji, która pokazuje, jak świetna może być możliwość czytania książek na urządzeniach takich, jakim jest tablet. Jest to wręcz obowiązkowa aplikacja dla wszystkich i tym bardziej, że wystarczy ją tylko pobrać za darmo ze sklepu z App Store. Nie mam zamiaru przedstawiać aplikacji, które widzicie na ekranie głównym. Zrobimy to nieco później i wytłumaczymy wtedy, czemu akurat uważamy, że warto je zainstalować na naszym iPadzie. W skrócie, Apple iPad dwa jest nowym królem tabletów i jest to stwierdzenie jak najbardziej słuszne. Więcej na temat Apple iPad dwa możecie przeczytać w naszym teście. Link dostępny jest powyżej oglądanego wideo. Na koniec powiemy, Apple iPad dwa zapoczątkował erę tabletów. iPad dwa wyznacza kolejną ścieżkę rozwoju wspomnianych urządzeń. Dziękujemy za oglądanie wideo i polecamy się na przyszłość. Pozdrawiamy, redakcja tablet online kropka p l.